Siemaneczko, z tej strony Mat1k i wracam, wracam. Lecimy z drugim sezonem Platynowych Wojaży. Trochę mnie tu nie było, ale zebrałem znowu motywację zarówno do gry, jak i nagrywania.
My eyes.
No i co? No i lecimy z tematem. Póki jest jeszcze presezon, no to będziemy kontynuować Platynowe Wojaże, jednak od nowego sezonu chciałbym zacząć jakby z taką nową serią, taki fresh start można powiedzieć. No i... Yy, I może wbijemy ten diament w końcu, kurde, wypadałoby. Yy, matchup taki dość nieprzyjemny, można powiedzieć, aczkolwiek szczerze mówiąc, ja, ja lubię grać Dianką na Zedona. Diana to jest mój main poniekąd. Chociaż teraz z tymi nowymi itemami to tak ciężko powiedzieć, czy to mój main, bo nie gram nią jakoś dużo. Aczkolwiek, no, ciągle jednak te mechaniki zostały, mam nadzieję przynajmniej. No i będziemy lecieć z tym, no. Co do reszty teamu w ogóle, no to Kai'Sa Lulu to jest taki nieprzyjemny botlane do grania przeciwko. Jeszcze grałem sobie te, teraz gierkę rozgrzewkową i grałem właśnie versus ta Lulu i jest całkiem niezła. U nas jest Vayne Leona, co prawda, to też jest mocny botlane, aczkolwiek taki early game jakiś, to wydaje mi się, że Kai'Sa Lulu ma lepszy. W dżungli Rengar na Ekko, no to Ekko będzie robił pewnie większy pressure na early. Chyba że Rengar mu będzie siedział w dżungli, no to wtedy może będzie inaczej. Dobra, no póki co pierwszy poziom to jest wegetacja, może jakieś Q rzucimy w niego. Aczkolwiek jakby mi się udało skastować Q i hita, gram w ogóle pod Electrocute. Teraz wydaje mi się, że granie Dianą w Conquerora za bardzo nie ma sensu, gdyż lecimy w Harvester, co jest bardziej burstowym itemem. Eee, więc no nie, nie widzę sensu. Oj, tutaj, tu, tutaj zły trade'ik, w sensie trade'ik. Nie za bardzo to można nazwać trade'em, skoro on mnie zaatakował, a nie ja jego. Dobra, jesteśmy zepchnięci pod wieżę, niestety. Nieprzyjemne to dla nas jest troszkę.
No more lies.
Aczkolwiek no nie ma jakiejś tragedii. Dobra, nie weszły creepy pod wieżę, więc nie ma źle. Mamy jedenaście na dwanaście.
First blood. Bring down
Nice, na topie first blood, super. Okej, trade dla mnie. Co prawda on ma więcej potów niż ja. Ja sobie już jednego odpalę. O, i jeszcze tutaj dostałem takie Q nieprzyjemne na koniec. Więc tak średnio dla mnie jednak ten trade'ik.
They leave me no choice.
Ten Z ma w ogóle czterdziesty szósty poziom, więc to może być jakiś smurf. Nie wykluczam tego. No ale nie na takich graczy się wygrywało, prawda? <clears throat> Okej, no ja za bardzo nie mam tu co zrobić, więc sobie zwarduję. Myślę, że od góry Ekko raczej zaczął z blue, więc powinien przyjść z tej strony. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem z moim prediction. Następnego warda mam dopiero za dwadzieścia pięć sekund. Chociaż Ekko nie ma na górnym scuttlerze, więc pewnie będzie na, od bota jednak.
Blind to the truth.
Okej, no póki co gramy raczej safe. O, chociaż teraz fajnie mi się udało mu tutaj zadać damage'a.
They
O, mam prio, więc schodzę do Rengara. Możesz, możesz, gościu. Możesz, możesz jak najbardziej.
You have slain an enemy.
Sztos. Mamy killa, mamy jeszcze blue buffa do tego, więc już jest w ogóle bajka.
I speak.
Dobrze, że zszedłem, zauważyłem. Oj, tutaj są kłopoty lekkie. Jeszcze linia mi się spuszuje. Kan- straciłem kanona przez tego roama, co prawda no zyskałem killa, więc nie będę narzekał.
An enemy has been slain.
Z to powinien zaraz spuszować, mam, mam takie przeczucie, że to będzie robił. Albo mnie zaraz zabije. Sflashuję na wszelki wypadek, nie chcę, nie chcę jakoś tutaj zostać ograny. Dobra, za bardzo przycwaniakowałem chyba troszkę, więc yy, to nie jest spoko. Z zaraz mnie może zabić. O, jeszcze jest Ekko, no to na pewno zginę. Albo nie, dobra.
Not break.
Aczkolwiek no, no raczej zginę, ale...
You have been slain.
O Jezus, tego się nie spodziewałem. Ale zginie.
You have slain an enemy.
Okej. Poza tym, że miniony mi wejdą pod wieżę, to nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Powinienem polecieć w Seeker's Armguard, ale mam takiego baka, że zrobię tak. I wydaje mi się, że to mi da przewagę nad Zedem, ponieważ mam dwa kile.
An enemy has been slain.
On ma więcej creepów ode mnie i teraz będzie miał też więcej expa. Więc analogicznie prawdopodobnie będzie miał szósty level jako pierwszy. Ale póki co jest, jest ogólnie nieźle. Darius tam ogrywa Aatroxa na topie, co mnie bardzo cieszy, bo Fed Darius jest zawsze spoko.
Follow no.
Rengar też ma przewagę nad Ekko jednak, siłą rzeczy. Jest Zedzik. Chociaż ja dobiję pierwszy kanona, więc będę miał pierwszy szósty poziom, ok.
Me no longer.
Fajnie się zaaplikował ten stary pistolet. Nie wiem, jak to się teraz... Hextech Alternator to się teraz nazywa. Teraz ja ogólnie powinienem na niego wlecieć, bo mam przewagę levela, ale on gra safe. Więc no to nie będzie takie proste.
I will be.
Może przejdziemy się na topa? A tam nie ma co robić w sumie.
Shut down.
A ja shutdown na Dariusie, no trudno. Z ma Serrated Dirka póki co. Mam, mam dwanaście creepów straty do niego, to jest, to jest lipa trochę. Co prawda mam tego killa więcej, ale... Ale ciągle no to nie jest to, to na co liczyliśmy. Okej, mam naładowany pistolet.
No, ale z takim czymś to ja sobie tutaj za dużo nie zrobię na tej linii.
Embrace the night.
No dobra, no po prostu sobie będziemy grali safe. Nie, no nie, nie mogę grać safe Dianą, no nie. Ciężko się gra asasynem na midzie safe.
My eyes are open.
Dobra, on mnie jakoś tak super dużo nie bije, przynajmniej póki co. Chociaż zaraz się pewnie zdziwię, jak mi zrobi sto do zera. Ale bądźmy pozytywnej myśli przynajmniej.
Know your lies.
Mamy kolejny poke. Okej, zbiliśmy Zeda do połówki H P.
Bring down the sun.
Okej, no raczej nie chcę go dive'ować, bo wiem, jak to się skończy, że po prostu na mnie skoczy i mnie jakoś tam zabije tymi duszkami swoimi. Okej, niech on się wycofa. No jest totalnie...
They live in
Dobra, nie cofa się jednak. Więc spoko, jeżeli on wyjdzie spod tureta, to powinienem go jakoś może zabić nawet. Dobra, ja po prostu się postaram uciec. Okej, Z zginął. A ja też niestety. Elektrocute z ulta mnie zabił. No ale mamy killa przynajmniej, to jest spoko. Mam Blasting Wand. No niestety znowu tracę tego expa, bo Ekko spuszował mida, co, co jest bardzo dobre z jego strony. Ale no wydaje mi się, że, że nie, nie jestem jakoś źle na tym midzie. Co prawda moje creepy w tym meczu to wołają o pomstę do nieba, ale...
Dusk approaches.
Ale no taki matchup, no taki matchup. Plus ja nie wiem, jakoś też ostatnio mam problem z tym creepowaniem. Tak szczerze przyznam się. Ostatnio też dużo grałem Anivią, <laughs> więc też ten, to creepowanie Anivią jest troszkę inne niż innymi postaciami, więc się do tego przyzwyczaiłem. Pewnie też z Anivii jakiś odcinek będzie.
Rises.
Dobra, póki co to gra jest całkiem dobrze się dla nas układa. O, zeszedł, ja nie spingowałem, oh shit, to nie, to nie jest dobre.
An ally has been slain.
Ja tam już nic nie zrobię na tym bocie, więc po prostu biorę plate'y, wezmę prawdopodobnie trzy. Jeżeli nikt mi tu nie przyjdzie, a raczej nikt tu nie zawita. No nie spingowałem S S A, no. Możecie mnie flamić, jak chcecie. No, jest i Ekko. Aha, nie mam się do czego zdaszować.
Dobra, chyba przeżyłem. Jest tu Rengar, ale...
Of the moon.
Okej, przestraszył Zeda zajebiście. Mogę się na spokojnie wycofać. Zed pewnie nie wiedział, ile Rengar ma H P, więc to jest git. Nie, inaczej zrobimy. Seeker's Armguard sobie kupię.
An ally has been slain.
I znowu, yy, znowu mam miniony pod wieżą, no to jest trochę lipa. Rengar zginął, ojoj, niedobrze. Już podejdę na tego mida. Straciłem expa z kanona, ale duża fala w sumie będzie dla mnie. Oj. Nie, nie, Leona, to było bez sensu totalnie. Dobra.
Shut down.
Okej, mamy to. Mamy też eko.
You have slain an enemy.
Zajebiście, byczku. No jakoś to obróciliśmy na naszą korzyść. W sumie całkiem spoko wyszło. Teraz jeszcze ja tu mogę sobie spuszować, nikt mi tu nie przyjdzie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wątpię, żeby Aatrox zromował stopa teraz, tak szczerze mówiąc. A ja sobie wezmę kolejną plakietkę. Z dopiero wstał, więc zanim tu przyjdzie, to trochę czasu jeszcze minie. No wieży tym razem nie wezmę, może w następnym puszu. Chociaż może zgriduję za wieżą, pewnie, że tak. Dobra, było warto.
Your team has destroyed a turret.
Mamy first turreta, to jest plus sześćset golda. Mam już harvester. No ja jestem już całkiem spory. A oczywiście, że kanon miśnięty. Mm, dobra, tysiąc trzysta na harvester, zostanie mi siedemset, to zrobię sobie może wolfy, żeby, żeby mieć jeszcze buty.
I speak
Okej, czas się wycofać. Zapingujemy S S, bo Zeda nie ma, pewnie pójdzie na bota. Tak też robi. Tu jest Z, ja się cofam do bazy, więc wam tam nie pomogę. Muszę poczekać dziesięć golda na buty.
Embrace the night.
Dobra, mamy buciki, lecimy dalej. O, creepy takie średnie w tym meczu. No cały czas mam więcej niż Z, ale no co z tego, że mam więcej niż Z, jak mam siedemdziesiąt pięć creepów w trzynastej minucie. To, to nie jest totalnie satysfakcjonujący wynik, aczkolwiek no poza Vayne to tak naprawdę w tym meczu nikt nie ma dobrych creepów.
Are open.
No cóż. Mamy smoka. To jest huge aktualnie dla nas.
Z tu schodzi, ja też mogę podejść. Mi się wydaje, że tu gdzieś będzie jeszcze Ekko. Dobra, no nie cwaniakujmy, zapingujemy S S A, żeby nie było. Będziemy pchali mida chyba po prostu.
Enemy killing spree.
Aha, Darius zrobił dwa zero na topie, tylko po to, żeby teraz zginąć trzy razy.
Ally has been slain.
No, I'm fine with it.
Enemy has been slain.
Zabij tą Lulu, chłopie.
An ally has been slain.
Dobra, Z jest bez erki tam na tym bocie, więc myślę, że jeżeli zostanie, to go mogę zabić. Zostaniesz? Nie zostaniesz, no to dupa. To weźmiemy sobie creepy w takim razie, damy tu Leonie dobić.
This is necessary.
Dobra, w sumie nie ma sensu, żeby oni powielali moją pozycję tutaj. A jednak chyba jest. Według Vayne. Dobra, może weźmiemy szybko te dwa plate'y. Okej, udało się. No i sztos, dobra. Jesteśmy, jesteśmy nice, ja mam dużo hajsu. Jest tu Ekko. Dobra, <laughs> fajne to jest w tej Dianie. Zrobimy sobie tak. Zużyjemy mu R-kę. Możemy zostać na tym bocie ogólnie, my pod wieżą sobie będziemy creepować, oni to będą puszować.
They could not
Oj, Z tam dosiadł Vayne, ale, ale jednak chyba się to odwróciło.
An enemy has been slain.
Nice, super, fajny, fajny catch. Z trochę gra tak strasznie cocky. Ja zaraz mam na Zhonyę, tylko pytanie, czy ja chcę tą Zhonyę robić od razu? Chyba nie. Chyba polecimy w Lich Bane'a pierwsze. Rengar tu wbija. Tylko że ja mam strasznie ciężko tam podejść, ale Rengar zabija sobie tam na górze, więc spoko.
Enemy has been slain. Enemy rampage.
Tu bym nie cwaniakował, szczerze mówiąc, pod tą wieżą, zwłaszcza że oni mają Lulu, a ja nie chcę nafidować Kajsy, bo Kajsa jest całkiem mocna teraz. Surrender. Hmm. How about no?
I cannot turn back.
Dobra, no wieży nie weźmiemy w tym podejściu. Moja Kajsa się całkiem sporo bije. Nie wiem, gdzie jest Lulu, tak to bym sobie zdajwował, tylko że nie chcę ryzykować yy, potencjalnego deada.
An enemy has been slain.
Tu jest Lulu, dzień dobry. Okej, no to wracamy do farmy. Trochę już się nadrobiłem. Ciągle nie jest to jakiś super wynik, ale jest lepiej niż było.
Your team has destroyed a turret.
Jakoś to już wygląda przynajmniej. Kasy i tak mam sporo, bo wziąłem full turret z plate'ami. Plus jeszcze dwa plate'y na bocie. Więc jeśli chodzi o aspekt finansowy, no to w tej gierce wyjątkowo nie mogę narzekać. Mam już dużo kasy w plecaku, powinienem się z tym wycofać. No korci, korci, żeby na nią wlecieć, ale chyba nie chcę, nie chcę ryzykować, bo wiem, jak to się może skończyć. Ona ma jeszcze dasha, ma shielda. Może jeszcze raz jakbym trafił, to wtedy. No jest jeszcze ta Lulu, ona mnie może spolimorfować. Nie mam wizji, więc prawdopodobnie będę po prostu sobie odpuszowywał te fale i tyle. Dobrze nam wyszedł ten swap, bo Vayne zabiła dwa razy w sumie nawet. Darius zabił Aatroxa, to jest typowy top lane. Mi się wydaje, że zaraz się tu mogę spodziewać Zeda na tym bocie, że oni też zaswapują, co powinni w sumie zrobić już bardzo dawno temu. No dobra, jednak tego nie robią. Okej, Lulu ma Guardiana, więc nawet jak trafię z Q, to ten damage się jakoś tam zminimalizuje. Okej, znalazłem Lulu solo, że Guardian nie zadziałał, jest spoko, minus czterysta zawsze git.
Your team has destroyed a turret.
No nie, no nie cofniecie się, miśki.
An enemy has been slain.
W sumie jedno, dobrze tutaj robię akurat to, że yy,
They leave me no choice.
w sumie ja sobie zaraz ich mogę zdajwować.
Killing spree.
No wskocz na mnie, no dawaj, I dare you.
Embrace.
<clears throat> S S botlane, no nie, nie dam się wam cofnąć tak łatwo. Tanio skóry nie sprzedam, aczkolwiek no z drugiej strony jak się cofną, no to mam darmową wieżę, nie? Więc jakby dla mnie to jest win-win situation, tylko bardziej chodzi o to, że dla teamu to nie jest win-win situation, bo oni puszują. Dobra, Lulu leży. Okej, mój misplay, aczkolwiek nie mam też many za bardzo, więc nie cwaniakuję tutaj, do farmy sobie po prostu do Lich Bane'a.
Your team has destroyed a turret.
Chociaż nie wiem, czy już mnie nawet... Nie, nie znam jeszcze cen tych nowych itemów. No dobra, mamy już, on kosztuje trzy koła, więc spoko. A tu jest smok jeszcze robiony. O, o, no to kłopoty, bo ja nie mam many. Dobra, zróbmy po prostu tego Drake'a.
An enemy has been slain.
Ja jeszcze zrobiliśmy killa na Ekko, ja się muszę cofnąć, mam trzy tysiące golda. No ja już z dwoma itemami, z y, Harvesterem i z Lich Bane'em, jeszcze z Seekers, Armguard będę całkiem mocny.
Kupimy Control Warda i w sumie zmienię sobie na Oracle Lensa, bo będę chciał jakoś z krzaków może ich zachodzić czy coś, to zawsze, żeby to czyszczenie wizji było lepsze, więc i, i to mi pomoże, myślę.
Double kill.
Mm. Wezmę sobie blue w sumie, bo Rengar nie potrzebuje za bardzo, tak szczerze. Nasza drużynka sobie puszuje, więc no ja tam nie dojdę i tak, zanim oni się cofną, więc no nie ma sensu, żebym tam po prostu biegł na pałę.
Has been destroyed.
Weźmiemy sobie blue buffa, pójdziemy na Aatroxa, my go zabijemy. Może być trudno, bo nie mam anti-heala, a ten Aatrox się teraz tak leczy, że to jest niesamowite.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra, trochę postraszyliśmy. Wzięliśmy inhibitor. Takie wzięcie inhibitora na early nie zawsze jest dobre, ale akurat mamy tak, tak dużą przewagę, że wydaje mi się, że tę gierkę zaraz skończymy. Ja tam już nie... A, jeszcze mamy Heralda, dobra, no to to jest chyba koniec. Tak mi się wydaje.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a
Fajnie Teamek zagrał, podoba mi się to. Kurde, jakbym wiedział, że to tak się skończy, to już bym tam poszedł. Dobra, no to co? No to to by było na tyle w tym pierwszym odcinku po przerwie. Na pewno jeszcze wróci Liga z kolegami. Yy, zbieram już do tego materiały. No i jeżeli wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę, suba. No i co? I zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, na razie.